Przy mikrofonie Kinga Głąb. Rozmawiam dzisiaj z księdzem Stanisławem Sadowskim, biblistą i wykładowcą w seminarium duchownym w Kielcach. I dzisiaj z księdzem Stanisławem podejmiemy taki bardzo istotny temat w związku z zbliżającymi się świętami uroczystości Wszystkich Świętych oraz Dnia Zadusznego, a dokładnie problemu odróżniania tych świąt w Polsce. I tutaj chciałabym na początku księdza zapytać właśnie, czym różni się uroczystość Wszystkich Świętych od Dnia Zadusznego, czyli wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych.
Sam niedawno się dowiedziałem, że jedną z takich wytłumaczeń ma w okresie P R L u, kiedy tak naprawdę chodziło o to, żeby pozbawić zasadniczej treści religijnej. Stąd podobno bardzo częstym było nazywanie we wszystkich oficjalnych przekazach dnia pierwszego listopada świętem zmarłych, no bo to jest takie dużo bardziej neutralne. Zmarłych można w różny sposób wspominać, tak? Wiele religii takich pierwotnych, czy inaczej naturalnych, czciło przodków, więc to pozbawiało trochę takiego właśnie wymiaru chrześcijańskiego te dni. Z jednej bowiem strony mamy pierwszego listopada, który jest uroczystością wszystkich świętych. Z drugiej strony mamy drugiego listopada, który jest, nazywamy tak właśnie często dniem zadusznym, czyli wspominamy wszystkich wiernych zmarłych faktycznie. Natomiast ta treść zasadnicza różnica polega na tym, że co do tych pierwszych, to wspominamy tych, którzy już w naszym przekonaniu albo są znani, albo nie są nam znani z imienia, ale cieszą się już chwałą nieba, czyli osiągnęli to, co jest jakimś celem ziemskiego pielgrzymowania zgodnie z naszą wiarą chrześcijańską, katolicką. Natomiast w tym drugim chcemy nieść pomoc tym wszystkim, którzy jeszcze na to oczekują. Tutaj cała nauka Kościoła katolickiego o czyśćcu, o tym okresie oczyszczenia, który jest jakimś momentem takiego zbliżania się. Wiadomo, że te osoby, które w czyśćcu już są, one kiedyś do tej chwały nieba dotrą, będą mogły się nią cieszyć, ale póki co właśnie ich serce, ich dusza, ich dusza, tak trzeba powiedzieć, tego oczyszczenia jeszcze wymaga. Stąd to jest ta zasadnicza różnica. Nasza wizja tego, co czeka człowieka po śmierci, jest pełna radości i pełna życia i to jest właściwa treść teologiczna tego pierwszego dnia listopada. Celebracja życia, które jest życiem wiecznym i które daje nam Pan Bóg. To bardzo ważne, żeby widzieć, że człowiek, chrześcijanin jest kimś, kto nosi w sobie życie Boże, a więc szczególny pierwiastek życia, który wykracza ponad to, co biologiczne w człowieku, to, co jest jakimś biosem, właśnie tak po grecku moglibyśmy powiedzieć bios.
My mamy coś więcej i na mocy tego Bożego życia, które w nas jest, i na mocy również Bożej woli, Bożego aktu, właśnie miłości, która przekracza próg śmierci, wierności Pana Boga, człowiek także oczekuje życia wiecznego. I to celebrujemy pierwszego listopada i dlatego jest to dla nas takie wielkie święto, bo pokazuje nam jakąś miarę, jakiś kres, cel naszej chrześcijańskiej nadziei, która przekracza próg śmierci.
To pierwszego listopada świętujemy w takim razie życie wieczne, a drugiego listopada na czym się skupiamy?
Tak, jak powiedziałem, pierwszego listopada celebrujemy tych, którzy nam pokazują tą drogę, bo przykłady mamy w konkretnych świętych i mówimy o świętych obcowaniu, a więc też ta tajemnica tego, że oni też w jakiś sposób z nami są, oni są częścią Kościoła, ci po drugiej stronie już życia. Natomiast drugiego listopada, tak jak właśnie wierzymy, to moment, kiedy pochylamy się faktycznie nad wszystkimi zmarłymi, pochylamy się z nadzieją, modlimy się za nich, ofiarujemy naszą modlitwę. No, w naszej tradycji cmentarze odwiedzamy tak naprawdę i pierwszego, i drugiego dnia, bo to wynika z takiej czysto praktycznej jakiejś sytuacji, ułożenia dni wolnych czy innych. Natomiast tak naprawdę to ci, którzy jeszcze w niebie nie są, potrzebują naszej modlitwy. To jest taki ciekawy krąg właśnie modlitwy w Kościele, właśnie to świętych obcowanie, ono na czym się opiera? Ono się opiera właśnie na wzajemnej modlitwie. Święci, którzy są już w niebie, mogą wstawiać się za nami, oni już mogą za nami zanosić modlitwy, natomiast zanim tam nie dotrą, tak naprawdę jedyne, co może pomóc człowiekowi, który na tą chwałę nieba oczekuje, no to jest właśnie nasza modlitwa i to jest szczególny wymiar tego drugiego dnia. No oczywiście ktoś powie, ja nie wiem, tak? Zmarła moja babcia, zmarł mój dziadek i ja nie wiem teraz, do której kategorii oni się zaliczają, więc modlę się za nich zazwyczaj i ta modlitwa, wierzymy, że gdy się nie marnuje, nawet jeżeli jest tak, że ci, te osoby, za których się modlę, już cieszą się tą chwałą nieba, to ta modlitwa z jednej strony mnie uświęca, przyczynia się do mojego uświęcenia, ale też wierzymy, Pan Bóg jej w jakiś sposób nie marnuje, ona też na pewno jakoś jest owocna. Stąd taka, taka treść tego drugiego dnia to przede wszystkim modlitewna pamięć. To nie chodzi tylko o to, żeby pójść, postawić świeczkę, dać wyraz, że my tak po ludzku pamiętamy, ale to wszystko nabiera szczególnego sensu przez wiarę i przez modlitwę, której zmarli oczekują od nas.
Czyli jak księdza zdaniem powinniśmy spędzać te dwa dni w takim razie tak, aby nie zatracić jednak tej różnicy pomiędzy nimi i w jaki sposób możemy celebrować uroczystość Wszystkich Świętych, w jaki sposób możemy celebrować właśnie ten dzień zaduszny?
No tutaj jakąś rolę, myślę, też w takim naszym przygotowaniu do tego obchodzenia tej uroczystości Odgrywają także Wigilię tej uroczystości Wszystkich Świętych, które są bardzo często organizowane jako Noc Świętych. Jest to coraz bardziej taki popularny zwyczaj, kiedy stawiamy sobie z jednej strony przed oczami sylwetki tych, którzy poprzedzili nas, a których Kościół właśnie już upatruje te osoby, które są dla nas przykładem i które tą chwałę nieba na tyle, na ile my po ludzku potrafimy stwierdzić, osiągnęły, i prosimy ich wstawiennictwo, ale też właśnie wpatrujemy się w nie z taką nadzieją jako przykłady, celebrując właśnie tą tajemnicę świętych obcowania. To nieraz piękne korowody, to nieraz piękne modlitewne spotkania. Zazwyczaj rozważa się wtedy piękny tekst z Apokalipsy świętego Jana, który właśnie towarzyszy świętowaniu tej uroczystości, odsłaniając Apokalipsa, objawienie, oczywiście w sposób pełny symboli, którego nie można czytać dosłownie, ale właśnie jakoś tą rzeczywistość nieba i tych, którzy stoją przed barankiem, których szaty są właśnie białe. To często właśnie jest wieczorem, trochę może właśnie na przekór tym zwyczajom związanym z Halloween, które też jest właśnie wieczorem przed uroczystością Wszystkich Świętych świętowane. I myślę, że jest takim dobrym sposobem właśnie celebracji życia i tego przeznaczenia. Myślę, że to, co jest istotą, to właśnie zwrócenie uwagi przede wszystkim na te wszystkie elementy, które w nas wzbudzają chrześcijańską nadzieję. Do czego ja zmierzam? To święto refleksji, bez wątpienia, zarówno pierwszy, jak i drugi dzień, bo w ogóle zderzenie, zetknięcie ze śmiercią kogoś bliskiego, ale też i przypomnienie często tych momentów czy tych postaci tak naprawdę skłania nas do refleksji nad sensem życia, nad tym, do czego ono zmierza, do czego ono prowadzi. Z jednej strony wspominamy naszych bliskich i to jest też, myślę, bardzo dla nas ważne, tych, którzy odeszli dawniej albo, albo może mniej dawno. Myślę, dziękczynienie za, za nich jest też świetną treścią, takiej dobrą treścią naszej modlitwy, aby sobie też na nowo uświadomić, jakim byli niejednokrotnie dla nas darem, czy jeżeli łączyły nas trudne relacje, żeby jeszcze raz jakby zmierzyć się z potrzebą przebaczenia tym osobom, bo modlitwa za człowieka zmarłego jest czymś, co może też być takim aspektem, który w nas leczy jakieś braki, które mogliśmy mieć właśnie, może ktoś się nie zdążył pojednać z kimś, tak, ktoś odszedł, ale właśnie poprzez tą modlitwę ja gdzieś przekładając taki no symboliczny, bo to używam języka symbolicznego, właśnie taki most prze-, przez tą granicę, która nas teraz dzieli, tak, wyciągam rękę do tego człowieka i uzdrawiam też to, co we mnie może być związane z trudną relacją, a więc z jednej strony wspominanie zmarłych, dziękczynienie, a z trzeciej strony właśnie wpatrywanie się w sens, cel swojego życia, myślę, jest treścią tych świąt.
Czyli podsumowując, pierwszego listopada możemy wgłębiać się w życie wieczne oraz życie świętych, które nas inspirują i które mogą swoją właśnie postawą prowadzić nas ku przyszłości wiecznej, a drugiego dnia warto zastanowić się właśnie nad relacją pomiędzy zmarłym a mną oraz tą najważniejszą modlitwą. Także
Jeszcze można Oczywiście powiedzieć, że bardzo ważnym elementem jest liturgia Kościoła. Ona w uroczystość Wszystkich Świętych często sprawowana jest na cmentarzu. Oczywiście jest to też modlitwa za zmarłych i myślę, że właśnie wyrazem, no jest to jedno z najważniejszych świąt, więc udział w liturgii, w uroczystości Wszystkich Świętych jest dla nas katolików obowiązkowa. Natomiast bardzo wiele osób pragnie też uczestniczyć w Dzień Zaduszny właśnie we mszy świętej. I myślę, ta praktyka nawiedzania cmentarzy i ofiarowywania odpustów za zmarłych też jest tym, co bardzo wiele osób praktykuje. Odpust można w sposób szczególny w ciągu pierwszych ośmiu dni listopada uzyskać odpust zupełny, odpust cząstkowy w pozostałe dni listopada, właśnie nawiedzając cmentarz, ofiarując modlitwę za zmarłych i pod zwykłymi warunkami, które każdy odpust, odpust jest obwarowany, te odpusty można zyskiwać. To też taki szczególny dar, dar naszego serca, który możemy zmarłym ofiarować.
Tak, także to była odpowiedź księdza Stanisława Sadowskiego na to, w jaki sposób możemy rozróżniać dzień uroczystość Wszystkich Świętych, a dzień zaduszny. Także dziękuję tutaj za uwagę księdzu i za określenie nam i wyjaśnienie tej różnicy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję i życzę wszystkim właśnie takiego dobrego czasu, zadumy, refleksji, modlitwy, ale i też napełnionego radosną nadzieją.